Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Moi drodzy, żeby nie przedłużać, wkleję Wam tutaj od razu mały wycinek wypowiedzi pewnej tiktokerki, która z własnej perspektywy na podstawie własnego doświadczenia stara się wytłumaczyć, czy pokolenie Z, czyli osoby urodzone między dziewięćdziesiątym piątym a dwa tysiące dwunastym rokiem, faktycznie jest leniwe i czy faktycznie nie chce im się pracować, bo takie mm, zarzuty wobec pracujących młodych ludzi można usłyszeć od osób zdecydowanie od nich starszych.
Punkt pierwszy, tracimy wiarę w system pracy. Dzień w dzień widzimy, jak starsze osoby mają problemy, żeby opłacić rachunki albo nawet leki, a nam się i tak wmawia, że my mamy harować do końca życia i grzecznie wpłacać na fundusz emerytalny, z którego potem mamy żyć, gdzie już teraz widzimy, że to nie działa, że ci ludzie po prostu harowali kilkadziesiąt lat i to porządnie, a teraz mają problemy, żeby się utrzymać. Halo, my dokładnie wiemy, że nas to po prostu nie czeka i będzie tylko gorzej. A już nie mówię o tym, że rodzi się coraz mniej dzieci, więc ciekawe, kto miałby wpłacać nam na ten fundusz emerytalny, jak my będziemy starzy.
Dziewczyna mówi też o tym, że coraz trudniej jest w Polsce utrzymać się młodym ludziom, że w dużych miastach, nawet mieszkając dwie osoby, coraz ciężej zarobić jest na wynajem, który jest bardzo drogi, a szansa na to, że ludzie, którzy teraz wchodzą na rynek pracy, kiedykolwiek będą mieli własne mieszkanie, niestety jest coraz bardziej zamglona. I z jednej strony można by było powiedzieć tym młodym ludziom, żeby wzięli sprawy w swoje ręce, żeby przestali narzekać, że sky is the limit. Wystarczy rano wstać, wziąć zimny prysznic, potem trochę pomedytować, poafirmować i wszystko samo się ułoży. Bo prawdopodobnie taką radę mieliby dla nich internetowi ludzie sukcesu. Ale z drugiej strony, patrząc na to wszystko z jej perspektywy, niestety ma bardzo dużo racji, bo życie większości młodych ludzi w tym kraju jest z góry skazane na większe albo mniejsze rozczarowanie. Ja mam, słuchajcie, trzydzieści trzy lata i też mnie grzeje, że mamy na utrzymaniu setki tysięcy urzędników, którzy jak trzeba coś załatwić, idziesz do urzędu, to akurat no mogą nie mieć czasu, bo akurat piją kawkę. Ale jak trzeba ci zatruć życie, to są do tego pierwsi. I też mnie grzeje, że trzeba utrzymywać między innymi trzynastki, czternastki dla emerytów, bo zbliżają się wybory i za nasze pieniądze trzeba kupić ich głosy. Jest mnóstwo młodych ludzi, którzy naprawdę mają tęgie głowy, którzy kończą wymarzone studia. Ale jedyne miejsce, w jakim mogą znaleźć pracę, to takie, w którym ukoronowaniem kilkunastu lat nauki będzie napieranie za najniższą krajową, za którą nie będą w stanie się utrzymać. I ja też byłem w tamtym miejscu, bo zacząłem pracować, jak miałem lat piętnaście, a potem jak już byłem na studiach, jak miałem lat dwadzieścia, między dwudziestym a dwudziestym siódmym albo ósmym rokiem życia, zawsze pracowałem w dwóch miejscach przynajmniej naraz, po to, żeby zarobić więcej, więc w domu byłem tylko po to, żeby się przespać i potem wychodziłem do pracy. W piątki na przykład wychodziłem do pracy na szóstą rano i wracałem w południe, ale w niedzielę, zaliczając po drodze dwie nocki i odsypianie czterdziestu minut w kiblu na siłowni. I wiecie co? I teraz najlepsze? Wydawało mi się, że tak się da żyć.
Do momentu, w którym się nie okazało, że się po prostu rozsypałem. I fizycznie, i psychicznie. I się okazało, że to niczego nie zmienia, bo mm, nie miałem kiedy pójść na pocztę, żeby odebrać polecony. Nie miałem kiedy pójść do fryzjera. Nie mówię o tym, że nie miałem żadnego normalnego, prywatnego życia, bo życiem moim była praca. Tyle, że z pracy w jednym miejscu nie byłem w stanie się utrzymać. Nie byłem w stanie normalnie żyć. Na pierwsze takie normalne wakacje zagraniczne w moim dorosłym życiu poleciałem, słuchajcie, jak miałem dwadzieścia sześć lat. Na tydzień do Bułgarii. Kosztowały tysiąc osiemset złotych. Zbierałem na to rok. I potem bardzo żałowałem, że dopiero tak późno zrozumiałem, jakie podróże są cenne. Wcześniej myślałem, że najważniejsza w życiu jest praca. Mhm. I właśnie dlatego, jak ja miałem dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć lat, to moi rówieśnicy jeździli po Polsce, imprezowali, cieszyli się młodym życiem, czerpali doświadczenia, latali po świecie. A ja zgadnij, gdzie byłem. No nie zgadniesz. W pracy. I dlatego teraz właśnie uważam, że trzeba znaleźć ten balans, że życie nie polega na tym, żeby wracać do domu tylko po to, żeby się przespać, bo inaczej nie zarobisz na trochę lepszy samochód niż masz. Bo to nie jest normalne. I uważam, że urlopy są od odpoczynku. Od zdobywania nowych doświadczeń. A nie od pracowania, bo to, że zarobisz kolejny tysiąc złotych, niczego finalnie w twoim życiu na lepsze nie zmieni. To, że jestem teraz tu, gdzie jestem, jest wynikiem tego, że pewnego dnia miałem po prostu szczęście. I to jest właśnie problem, bo większość młodych ludzi takiego szczęścia mieć nie będzie. I jeżeli mówimy o ambitnych młodych ludziach, to oni chcą pracować, ale są na tyle świadomi, że chcą pracować, a nie harować po dwanaście godzin dziennie po to, żeby za chwilę wylądować w sanatorium albo na terapii. Ze świadomością, że dalej niczego nie mają. Nasi rodzice często pracowali całe życie i powiem wam z perspektywy czasu, że nie ma co im się dziwić, że oni po pracy nie mieli siły na to, żeby robić coś produktywnego. Trzeba było iść do pracy, w której były marne perspektywy na awans na przykład, ale były perspektywy na to, że ktoś cię zwolni, jak się odezwiesz. A ty masz kredyt na karku. Trzeba było wrócić do domu, potem z domu zrobić zakupy, ogarnąć ciebie, ugotować, może chwilę przeklikać telewizor, leżąc na kanapie, żeby odpocząć i od rana to samo. I, i tak mija dziesięć, potem dwadzieścia, trzydzieści albo czterdzieści lat. Najpierw komuna, stan wojenny, potem na chwilę odetchnęli, lata dziewięćdziesiąte, dwutysięczne, teraz znowu wraca komuna w wersji dwa zero. Cieszy więc, że pokolenie Z nie chce powielać tego schematu, że oni nie chcą takiego właśnie niewolniczego trybu życia, takiej wegetacji, że nie chcą dać sobą pomiatać, że chcą znać własną wartość. Bunt przeciwko, nie wiem, nazwijmy to takiej rzeczywistości, jest jak najbardziej zrozumiały. Ale, i tutaj płynnie przejdziemy do drugiej części mojej dzisiejszej wypowiedzi. Ale każdy medal ma dwie strony. Bo obok tych myślących, świadomych, ambitnych i wartościowych ludzi, którzy w ten sposób wyrażają swoją niejaką obawę przed przyszłością, która ich czeka w tym kraju, mamy też mnóstwo ludzi z tego samego dokładnie pokolenia, którzy nie mają absolutnie żadnych ambicji, absolutnie żadnych umiejętności, żadnych zainteresowań, ani krzty kultury osobistej, za to mają ogromne oczekiwania.
Bo wszystko im się należy. Więc po perspektywie potencjalnego ambitnego pracownika ja wam może powiem, jak wygląda to z drugiej strony, bo obecnie jestem człowiekiem, który zatrudnia ludzi. I zacznijmy od początku, czyli od tego, jak wygląda obecnie poszukiwanie pracowników. Gdy szukałem dietetyków czy dietetyków klinicznych, bo taką branżą się zajmuję i prowadzę kilka projektów w tym temacie, dałem ogłoszenia i zgłosiło się potąd ludzi po jakichś dziwnych kursach online. Czyli na przykład ktoś w piątek był mechanikiem, rano był w pracy, ale o dziewiętnastej, między dziewiętnastą a dwudziestą trzydzieści został dietetykiem jednak. To byli ludzie, którzy kupili kurs na przykład za osiemdziesiąt parę złotych na jakimś Grouponie czy czymś innym. I my z ciekawości kilka tych osób zaprosiliśmy, żeby dać im szansę. Oni nie potrafili odpowiedzieć praktycznie na żadne pytanie, bo nie mieli zielonego pojęcia o dietetyce. Więc żeby w przyszłości uniknąć straty czasu w ogóle na wertowanie takich C V, wpisaliśmy w ogłoszeniu, że osobom po kursach online dziękujemy, bo szukamy osób po studiach. I co? Wyobraź sobie, że na następny dzień nasze ogłoszenie zostało usunięte z jednego z największych w Polsce portali zajmujących się ogłoszeniami o pracę, który swoją drogą bierze za te ogłoszenia horrendalne pieniądze. A dlaczego? Dlatego, że szykanowało ono osoby po trzygodzinnych tam kursach online, tak? Bo oni też powinni mieć szansę u ciebie pracować. Więc ja nie mogę napisać we własnym ogłoszeniu, jakich ludzi szukam, a jakich nie szukam, bo to teraz oni ci będą dyktować, kogo ty możesz przyjąć do pracy. Tak samo nie możecie napisać w Polsce w ogłoszeniu, że szukacie osób pochodzących, no nie wiem, z danego kraju, z danego miejsca, no bo osoby z innych miejsc będą czuły się poszkodowane. Wyobraźcie sobie zatem sytuację, że szukacie obecnie nauczyciela języka polskiego. Zgłaszają się wam tysiące osób, strzelam, z Bangladeszu, z Indii, z Pakistanu, czy nawet z Ukrainy, które absolutnie nie mówią po polsku. Musicie to wszystko wertować i nie możecie nic z tym zrobić. No bo pan z Bangladeszu, który nie mówi po polsku, też powinien mieć szansę być u ciebie nauczycielem polskiego. Ale to dopiero początek. Niesamowicie dzisiaj jest trudno znaleźć osoby z odpowiednimi kwalifikacjami. I także ludzie z pokolenia Z zdarzają się absolutnie odklejeni od rzeczywistości. Dlaczego? Dlatego, że jedni to ci, którzy nie chcą być wyzyskiwani, którzy chcą zachować ten zdrowy balans między pracą a odpoczynkiem. To jest jak najbardziej normalne. Nie chcą harować jak woły. Super. Ale oni są ambitni, inteligentni i ogarnięci. I oni w pracy są w stanie dobrze wykonywać swoje obowiązki. A drudzy to są ci, którzy, którym się wydaje, że hajs powinien im spadać z nieba za to, że żyją. Mimo tego, że no niestety akurat nie mają żadnych kwalifikacji. I dlatego właśnie jest mnóstwo ludzi z tego pokolenia, którzy umówili się na rozmowę o pracę i nie dali znać nawet es em esem. Po prostu na nią nie przyszli. Ale na drugi dzień zadzwonili z pretensjami, czemu nie mają drugiej szansy. Więc stwierdziliśmy, że okej, każdemu mogło się zdarzyć. Od teraz każdy ma dwie szanse, żeby przyjść. I co? I było kilkadziesiąt osób, które nie przyszły ani za pierwszym razem, ani za drugim razem. I w obu tych przypadkach nie dały znać, że ich nie będzie. Po czym po kilku dniach kolejny raz wysyłały C V.
Zdarzyła się na przykład pani dietetyk, która na podstawowe pytanie, ile mniej więcej białka znajduje się w stu gramach piersi z kurczaka, odpowiedziała, że sto. Potem, że jednak osiemdziesiąt, a potem, że sześćdziesiąt. A potem, że nie wie i dlaczego się w ogóle ją o to pytamy, skoro za nią na studiach diety zawsze rozpisywał komputer. Więc ona nie musi wiedzieć takich rzeczy. Dziewczyna z tytułem magistra. Był typ, który umówił się na rozmowę o pracę. Na godzinę. Przyszedł na nią i w połowie rozmowy nagle zaczął rozpakowywać torbę, napił się jakiegoś szejka, schował tego szejka do torby, zapiął ją z powrotem i zaczął wychodzić. W połowie rozmowy. I na pytanie, co robi, odpowiedział, że, że idzie zrobić trening. I teraz absolutny hit. Pewien dwudziestolatek złożył do nas C V i w dziale umiejętności wpisał, cytuję, na samym dole, dobra bajerka. I ja człowieku nie żartuję. I to się notorycznie powtarza, że im mniejsze kwalifikacje, tym większe jest odklejenie. Notorycznie ludzie, którzy jeszcze nie zdążyli skończyć studiów, wpisują, że oni za mniej niż dychę na rękę to nie przyjdą do pracy. Każdy nowy pracownik to jest człowiek, nad którym my musimy kilka miesięcy siedzieć. Trzeba na niego poświęcić mnóstwo czasu, mnóstwo energii. Już nie mówię o pieniądzach, bo tych pierwszych kilka miesięcy to, to nie jest człowiek, który pomaga w firmie w zdobywaniu jakichkolwiek zysków. To jest studnia, w którą się wkłada czas i energię i pieniądze też. A na przykład po czterech, pięciu miesiącach, kiedy zaczyna być samodzielny, przychodzi i mówi, że on jednak, no, jednak będzie rezygnował. Bo jemu się nie podoba jednak wstawanie na dziewiątą rano. Bo on tak w środy i czwartki to lubi wstać tak o dziesiątej czterdzieści. Mnóstwo młodych ludzi szukających teraz pracy od razu na wejściu chce mieć dychę na rękę. Jeszcze człowieku na rozmowę nie przyszli. Już ma być dycha na stole. I samochód służbowy. Byle nie kombi i byle nie biały. Za to z darmowym paliwem. Telefon służbowy? Oczywiście. Ale nie jakiś ha, tfu, Android obsrany. Od razu iPhone. I to nie jakiś trzynaście Pro. Od razu ma być dwadzieścia siedem Pro Max Ultra X. Najlepiej w wersji tytanowej. Ten taki, z tym takim, wiesz, ekologicznym, super antywstrząsowym case'em z jarmużu. Do tego darmowy pakiet Netflixa, H B O, owocowe środy, warzywne czwartki. Co piątek Japończyk robiący własnoręcznie w pracy sushi. Dobrze by też było, żeby w toalecie był człowiek przygrywający takie lekkie mongolskie pieśni o miłości. Natomiast co poniedziałek na rozpoczęcie tygodnia, żeby było troszkę więcej dopaminy, takiego radosnego nastroju, żeby ściągnąć taką specjalistkę z Francji, która gra na harfie czereśniami. I żeby się nie przemęczać, to cztery godziny zamiast ośmiu, bo akurat o czternastej mama robi obiad. A ja człowieku, żeby pracownikowi wypłacić, żeby mu zostało chociaż z pięć i pół tysiąca, to ja muszę zapłacić mniej więcej osiem i pół. Żeby zapłacić między innymi wszystkie jego ubezpieczenia. I co? I gówno. Bo jak będzie chciał iść do lekarza, to i tak będzie musiał iść prywatnie. No chyba że akurat ma osiem miesięcy, żeby poczekać na wizytę. Z emerytury też nie będzie miał nic, bo jej nie dostanie. Taka jest niestety brutalna prawda, mimo że co miesiąc zabierają mu na to pieniądze. Co chwilę coś nowego, co chwilę trzeba płacić więcej, co chwilę jest drożej. My jako pracownicy, jako pracodawcy wymyślamy jakiś pomysł.
Żeby naprawiać świat, żeby coś ludziom dać, żeby zarobić przy tym przy okazji trochę pieniędzy. I będziesz za to ukarany, bo to oni ci będą, utrzymujemy bandę nierobów, która ci tylko pokazuje palcem, z którego konta i ile masz przelać. I teraz wyobraź sobie sytuację mojego kumpla, gdzie właściciel mieszkania podniósł im czynsz z dnia na dzień o tysiąc złotych. I powiedział, że albo płacą więcej, albo out, bo on na ich miejsce ma kilkudziesięciu chętnych Ukraińców. I teraz pomyśl sobie, że jest jakiś mały przedsiębiorca gdzieś w Polsce, którego wykańczają wielkie światowe korporacje. On sobie ledwo wiąże koniec z końcem, ale stara się walczyć. A ty przychodzisz do niego i mu mówisz, że ty masz od jutra zarabiać klocka więcej, bo tobie twój właściciel mieszkania zwęszył interes i podniósł ci czynsz o tysiąc. Przecież to nie jest wina tego człowieka, że najpierw były lockdowny, a potem kilka milionów Ukraińców się u nas w kraju pojawiło. Wszyscy mają teraz ciężko i dlatego właśnie w tym kraju tysiące firm upada. Nie wiem, czy zauważyliście w ogóle, że w Polsce zaczyna brakować fachowców. Na ekipę remontową czekasz kilka miesięcy, brakuje hydraulików, mechaników. U nas w biurze wszedł gość, wiesz, fachowiec. Rozkręcił kibel. No i jak go rozkręcił, to już go nie umiał skręcić. No przerosło typa, wiesz o co chodzi, taki był fachowiec. Więc trzeba było dzwonić po kogoś innego, kto po nim to ogarnie, nie? A on tak siedzi, patrzy na ten kibel, odwraca się i mówi, no to za to to będzie sto pięćdziesiąt. Chłopaki się go zapytali, czy jest poważny, czy sobie uszkodził głowę tym kiblem, wiesz. Zawodówki są u nas stygmatyzowane. Za to potrzeba nam, żeby wszyscy ludzie mieli wyższe wykształcenie. I dlatego teraz jak coś ci się na przykład zepsuje w domu, to jedyne po kogo możesz zadzwonić, to po specjalistę od europeistyki. No bo tych akurat są tysiące, tak? No i mnie prawdopodobnie tak samo jak i ciebie codziennie nurtują pytania z tym związane, chętnie bym znał odpowiedzi. Ty ten chłop od kibla, on na sto procent był po europeistyce, nie? Niedługo będziesz chory, wiesz, coś będziesz miał chrypę, będziesz leżał, tak się rozłożyło, lekka gorączka. Jedyny doktor, po którego będziesz mógł zadzwonić, to będzie doktor nauk filozoficznych. Podsumowując, jeżeli jesteście młodymi ludźmi, bez żadnych ambicji, celów, umiejętności, którym całe życie wszystko było podstawiane pod nos, to zejdźcie na ziemię, bo nikt nie będzie wam płacił za to, że zaszczytacie go obecnością swoją w pracy, w której nie potraficie niczego zrobić. Natomiast jeżeli jesteście ludźmi ambitnymi, chcecie do czegoś dojść, jesteście dobrymi specjalistami, podróżujcie, uczcie się języków. Dacie sobie radę. W Polsce też można znaleźć pracodawców, którzy was naprawdę docenią i będziecie mogli z nimi robić wspaniałe rzeczy. I jestem za tym, żebyście utrzymywali bardzo zdrowy stosunek pracy do odpoczynku. Tylko w pracy trzeba być po prostu ambitnym i trzeba to dobrze wyważyć. Tylko nie dajcie sobą pomiatać i nigdy nie powielajcie schematu waszych starszych kolegów, którzy bali się stracić pracę i stracili w niej całe lata życia, sens istnienia, życie rodzinne, a nigdy nie odważyli się, żeby pójść gdzie indziej pracować. Jeżeli natomiast chcecie coś zmienić, to teraz jest na to ostatni dzwonek, bo potem będzie już za późno. A tylko od nas, ludzi i naszych decyzji zależy to, jak ten kraj będzie wyglądał w przyszłości.